Witam Was, drodzy Państwo, na portalu videotesty.pl. Zapraszam Was dzisiaj do takiego porównania. To de facto nie będzie ani artykuł, ani żadna recenzja, ponieważ chciałbym Wam pokazać i pomóc odpowiedzieć na pytanie, co bardziej nadaje się do gier, czy komputer stacjonarny, czy laptop. Skonfrontujemy tutaj dwa systemy, które Wam już przedstawiam. Zacznijmy tutaj od laptopa. Jest to produkt HP Envy Dev 7, komputer kierowany dla graczy, na którego pokładzie tutaj znajduje się procesor Intel Core i7 3630QM, taktowany zegarem 2,4 GHz. Natomiast jako karta graficzna działa tutaj geforce GT 650M, która to posiada 2 GB własnej pamięci. Komputer stacjonarny to z kolei konstrukcja oparta na procesorze Intel i5 2500K, która posiada do dyspozycji 4 GB pamięci RAM. Natomiast płyta główna to konstrukcja Gigabyte'a, oczywiście Z77X UP4TH, czyli z portami Thunderbolt. Natomiast procesor graficzny, karta graficzna to konstrukcja geforce GTX 650T i również od Gigabyte'a. W naszej konfrontacji zmierzy więc się bardzo dobry komputer dla graczy od HP oraz konstrukcja, która może jak najbardziej aspirować jako komputer dla graczy oparty na podzespołach Gigabyte'a oraz procesorze Intela, który jest komputerem z takiej, powiedzmy, troszeczkę powyżej średniej półki. Na początek zacznijmy od testu programem PC Mark 7, który pokaże nam ogólną wydajność obydwu zestawów. Na obydwu komputerach widzimy w tym momencie trwający test właśnie PC Mark 7, który sprawdza nam ogólną wydajność naszych konstrukcji. I zobaczmy, obydwa testy dobiegły końca i dobiegły prawie w identycznym czasie. Najpierw sprawdźmy wynik komputera stacjonarnego, to jest 2695 punktów i lecimy laptop 2925 punktów. Zobaczcie, niewielka przewaga, ale jest na korzyść laptopa. Myślę, że teraz zrobi się tylko ciekawiej. Teraz, drodzy Państwo, odpalamy sobie drugi z syntetyków. Teraz będzie to test 3D Mark 11 i na komputerze stacjonarnym i na laptopie. To już jest bardziej zbliżony test do tego, który oczekujemy, który zmierza już w tym kierunku właśnie gier, ponieważ następne testy będą to testy już z gier.
No i w tym momencie testy również dobiegły końca. Laptopowi zajęło to troszeczkę więcej czasu i od niego zaczniemy. Zobaczmy na wynik końcowy. To jest performance 2323 punkty. Karta graficzna 2115, natomiast procesor 6375. Zobaczmy teraz komputer stacjonarny i tutaj również zobaczymy sobie wyniki cząstkowe i zobaczcie, jaka już jest tutaj przewaga. To jest również performance oczywiście i mamy tutaj 4870 punktów. Różnica bardzo, bardzo duża. W przypadku karty graficznej wynik cząstkowy to 2791 punktów, natomiast procesor 6464 punkty. Tutaj przewaga procesora jest niewielka nad procesorem, który mamy w laptopie, a pamiętajmy, że tutaj mamy procesor nowszej generacji, przede wszystkim Ivy Bridge, także już tutaj wygrywa komputer stacjonarny. W tym momencie zaczyna się nam robić już ciekawie. W teście PC Mark wygrał laptop z pewną przewagą, natomiast w teście syntetycznym 3D Mark 11 tu już wygrał ze znaczną przewagą komputer stacjonarny, więc czas przejść do tego, co najważniejsze, czyli do testów z gier. Tutaj użyjemy trzech gier, wyniki będą dostępne na naszym portalu, jeszcze Wam później na końcu oczywiście też to pokażę. Zaczniemy sobie od gry najstarszej w naszym zestawieniu, ale i najpopularniejszej, mowa o Battlefield 3. Zaczynamy od kontynuacji kampanii w Battlefield. Fraps tutaj nam pomierzy sobie klateczki. Wznawiamy kampanię, to jest operacja Ognisty Miecz. I kilka słów na temat tego, co jeszcze nam do gry tak naprawdę jest potrzebne, ponieważ poza samym komputerem, no nikt na touchpadzie nie będzie grał, zwłaszcza w gry pierwszoosobowe, dlatego niezbędna jest co najmniej zwykła, podstawowa, najprostsza myszka. Oczywiście, jako że jesteśmy graczami wytrawnymi, będziemy też chcieli później coś sobie ulepszyć, na przykład jakaś podkładka, myszka dla graczy, chociażby taka bardziej budżetowa w granicy 50 do 100 zł. Tak więc startujemy z rozgrywką. Jest to kontynuacja kampanii jednoosobowej. Musimy się przemieścić tutaj do punktu. Zobaczmy, jak na przykład jesteśmy teraz na otwartym świecie. Gra chodzi płynnie, natomiast troszeczkę brakuje, nie ma jakichś tutaj większych uwag. Na pewno na pochwałę zasługuje dźwięk tutaj z głośników, które są w tym komputerze zainstalowane. Natomiast sam komputer jest dosyć głośny pod tym względem. Będziemy mieli za chwilę okazję porównać to z komputerem stacjonarnym.
Więc ok. I tutaj kontynuujemy z kolei kampanię w Medal of Honor Warfighter. Gra, która jest świeższa od Battlefielda, natomiast ma podobne do niego wymagania, jakby nie patrzeć. Korzenie tych gier są, można by powiedzieć, takie same. Otwarta przestrzeń. Ok, i zaczynamy teścik od tego samego miejsca, gdzie poprzednio na laptopie, czyli z mostu. I już widzimy, poruszając się, chociażby patrząc tutaj na widoki, że gra działa płynniej. Ustawienia graficzne to wysokie, zarówno na laptopie, jak i tutaj na komputerze stacjonarnym. Ja teraz dokończę test, a Wam pokażę ostateczne wyniki. Przyjrzyjmy się teraz temu, co najważniejsze, czyli wynikami właśnie z gier. Mam tutaj te trzy gry, które przetestowałem, czyli Medal of Honor Warfighter, Battlefield 3 i Far Cry 3. Zobaczmy, że w każdej z gier jest widoczna przewaga komputera stacjonarnego. Najmniejsza w Medal of Honor Warfighter, tutaj mamy stacjonarne 48 klatek na sekundę, a na laptopie 44, ustawienia wysokie. Battlefield 3, klatek 61, natomiast laptop 33. Duża przewaga komputera stacjonarnego. No i dalej lecimy sobie Far Cry 3, laptop tylko 15 klatek na sekundę, ciężko było tutaj cokolwiek zdziałać, ustawienia wysokie, a 43 na komputerze stacjonarnym, oczywiście też ustawienia wysokie. I jeszcze jedna uwaga co do rozdzielczości na wszystkich komputerach. Ta była ustawiona na Full HD 1920 na 1080. Nie koniec naszych rozważań, czy PC, czy laptop, ponieważ poza tym, że już wiemy, że do gier ogólnie wydajniejszą konstrukcją jest PC, tak jeszcze pozostają inne kwestie, między innymi kwestia finansowa zakupu. Jeżeli byśmy rozważali koszt samej jednostki, tylko samej jednostki, to złożenie takiego komputera stacjonarnego, dokładnie z takimi podzespołami, to jest koszt w granicach 2600-2700 zł. Natomiast dokładnie ten model laptopa, który tutaj testowaliśmy, to jest koszt około 3000 zł. Pamiętajmy jednak, że to nie jest jedyny laptop dla graczy, ponieważ takich komputerów jest więcej. Tak samo jak i do komputera możemy troszeczkę dołożyć, tak samo możemy chcieć kupić lepszy laptop do gier, ale to koszty w tym momencie rosną.
Od tych praktycznie 3000 w górę. Za tą kwotę mamy bardzo dobry komputer stacjonarny. Natomiast musimy pamiętać o jednym. Kupując laptopa mamy od razu ekran, mamy klawiaturę. Natomiast w przypadku komputera stacjonarnego mamy sam komputer. Musimy jeszcze dokupić przynajmniej monitor plus peryferia. W przypadku laptopa też nie obędzie się bez przynajmniej średniej klasy myszki. Jest jeszcze kolejna kwestia, czyli tego, jakie te peryferia mają być. W tym momencie rosną koszty i zakupu komputera stacjonarnego i laptopa. Ostatecznie zakup samego sprzętu, jeżeli chcemy dobry monitor, dobry komputer stacjonarny plus peryferia, są wyższe tak naprawdę niż koszty zakupu dobrego laptopa do gier. Jednak nieznacznie. Pozostaje kolejna kwestia, czyli elementy takie jak możliwość wymiany chociażby podzespołów podstawowych typu karta graficzna, procesor, plus taka konserwacja bieżąca, czyli czyszczenie laptopa, czyszczenie komputera stacjonarnego. Tutaj przewaga w każdym z tych elementów leży po stronie właśnie komputera stacjonarnego. O wiele więcej czasu i naszego wysiłku zajmuje wyczyszczenie komputera typu laptop, a o wiele mniej komputera stacjonarnego. Możliwości rozbudowy są bez porównania większe po stronie właśnie komputera stacjonarnego. Żywotność tak naprawdę tych komputerów jest dłuższa niż laptopów. Laptop do gier tak na dobrą sprawę po 2 latach, 3 będzie się nie nadawał już do gry w najnowsze tytuły w tak wysokich ustawieniach, chociażby jak my dzisiaj testowaliśmy. Natomiast w przypadku komputera stacjonarnego wystarczy na dobrą sprawę wymiana grafiki, po jakimś czasie wymiana procesora, tak żeby komputer bez problemu jeszcze i nie przez 3, ale przez 5 lat pociągnął nam gry. Drodzy Państwo, podsumowując tutaj nasz króciutki teścik, mieliśmy porównać sobie, co jest lepsze do gier. Oprócz tego, że wydajniejszym jest komputer stacjonarny w podobnym przedziale cenowym i to bez porównania, to również wiele plusów sprzętowych leży po cenie komputera stacjonarnego. O ile koszty zakupu całych jednostek są porównywalne lub troszeczkę jest po stronie laptopa, tak jeżeli zaczniemy tutaj sobie dokładać peryferia i tak dalej, no to tutaj komputer stacjonarny zyskuje również na modernizacji. Plus dodatkowym plusem komputera stacjonarnego w tym momencie jest wygoda grania. O wiele wygodniej mi się grało na komputerze stacjonarnym niż na laptopie. Na pewno niepodważalnym plusem laptopa jest jego mobilność. Jednak w momencie, kiedy zaczniemy tutaj dokładać dodatkowe akcesoria typu myszka, typu być może ktoś będzie chciał osobną klawiaturę dla graczy, dobre słuchawki, podstawka chłodząca, ponieważ często komputery się po prostu grzeją, intensywnie używane, rosną i koszty i przede wszystkim ta mobilność spada. Moi drodzy, Na sam koniec, moim zdaniem zwycięzcą tej konfrontacji jest komputer stacjonarny i moim zdaniem żaden laptop nie zastąpi po prostu dobrego, starego, poczciwego peceta, jeżeli myślimy o sprzęcie dla graczy. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.